Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Zuzia i awantura o tyrolkę. Na osiedlu, na którym mieszkała Zuzia, dni mijały spokojnie i wesoło. Latem pachniało świeżo skoszoną trawą, jesienią spadały liście wirujące jak kolorowe motyle, a zimą dzieci lepiły bałwany i zjeżdżały z górki na sankach. W ostatnim czasie wydarzyło się jednak coś wyjątkowego. Tuż obok osiedla, na pustej do tej pory działce, zaczęła się wielka budowa. Codziennie z okna swojego pokoju Zuzia obserwowała, jak wyrastają tam kolorowe konstrukcje. Najpierw pojawiły się zjeżdżalnie, potem huśtawki, ścianki wspinaczkowe i karuzele. Ale największe emocje dziewczynki wzbudziła tyrolka. Prezentowała się doskonale. Miała grubą żyłkę rozpiętą między dwoma solidnymi słupami i gumowe siodełko, na które należało wskoczyć z jednoczesnym przytrzymywaniem się grubej gumowej liny. Już wkrótce wszystkie dzieci z okolicy mówiły o niej z wypiekami na twarzy. Było jasne, że to właśnie na tę atrakcję wszyscy czekają najbardziej. Plac zabaw otwarto pewnego sobotniego ranka. Choć słońce jeszcze nie zdążyło wspiąć się wysoko na niebo, dzieci już tłumnie gromadziły się pod bramką. Zuzia przyszła razem z koleżanką z klatki, Helą. Obie trzymały się za ręce, podskakując z podekscytowania. Gdy tylko furtka została otwarta, dzieci rozbiegły się po placu niczym stado wesołych ptaszków. Zuzia przez chwilę stała nieruchomo i rozglądała się z zachwytem. Wszystko pachniało nowością. Drewno, farba, a nawet piasek pod huśtawkami. Ale jej oczy od razu powędrowały ku tyrolce. Wokół niej zebrał się już tłumek. Z jednej strony stał podest, z którego należało wystartować, a z drugiej piaskowa górka do lądowania. Do atrakcji niemal natychmiast ustawiła się długa kolejka. To była najdłuższa kolejka, jaką Zuzia kiedykolwiek widziała. Nawet najlepsza lodziarnia w mieście nie przyciągała takiego zainteresowania. Dzieci stały jedno za drugim, śmiejąc się, przepychając i komentując każdy kolejny zjazd. Zuzia także zajęła miejsce w ogonku. Stała cichutko i spokojnie, trzymając w dłoni brzeg swojej bluzy. Lubiła, kiedy wszystko miało swój porządek. Wydawało jej się, że jeśli poczeka, to w końcu przyjdzie jej kolej. Ale nie wszyscy myśleli w ten sposób. Na przykład chłopiec w czerwonej bluzie, który już chwilę wcześniej zjeżdżał, teraz znowu ustawił się na początku kolejki. Ej, byłam przed tobą! Zawołała dziewczynka z kokardką we włosach. No i co z tego? Krzyknął chłopiec, po czym zamiast podać kolejnej osobie siodełko, sam na nie wskoczył i fru! Popędził jak wiatr.
Zuzia pokręciła głową. Nie lubiła takich sytuacji. Gdy ktoś się kłócił, czuła się nieswojo. Nie była dobra w słownych przepychankach, a już zwłaszcza w sytuacji, gdy ktoś nie szanował żadnych zasad. Czekała więc dalej cierpliwie. Szybko zdała sobie jednak sprawę, że tylko marnuje swój czas. Dzieci, które znały się lepiej lub które były bardziej hałaśliwe, zjeżdżały raz, potem drugi i trzeci, nie dopuszczając innych. A kolejka, zamiast się skracać, stała w miejscu. Hela, która początkowo czekała razem z Zuzią, zniecierpliwiła się i poszła się huśtać. Potem zdążyła jeszcze pobiec do sklepu i kupić sobie loda na patyku. Gdy wróciła, zobaczyła, że Zuzia wciąż czeka na swoją kolej. Zdarzało się, że przesuwała się o krok lub dwa, ale dzieci, które nie przestrzegały kolejności, wciąż wcinały się z przodu. Nikt nie miał odwagi głośno zaprotestować i dlatego nieznośna sytuacja trwała dalej. Ej, teraz moja siostra! Krzyknął jeden z najwyższych chłopców i pociągnął za sobą młodszą dziewczynkę. Musi zjechać, bo ja tak mówię. Inny chłopiec z kolei zawołał. Ja też zjeżdżam jeszcze raz, bo teraz muszę spróbować z zamkniętymi oczami. Zuzia z nudów zaczęła liczyć, ile razy niektórzy ignorowali prawidłową kolejność. W końcu straciła cierpliwość i odpuściła. Usiadła obok Heli na zacienionej ławeczce. Jej policzki były delikatnie zarumienione, trochę od emocji, a trochę ze złości, której nie chciała pokazywać. W pewnym momencie usłyszała za plecami znajomy głos. Zuzia, dlaczego zrezygnowałaś z tyrolki? To była pani Marta, sąsiadka, która spacerowała ze swoim wnuczkiem. Zuzia wzruszyła ramionami. Chciałam spróbować, ale najwyraźniej nie mam takiej siły przebicia jak reszta, powiedziała cicho. Pani Marta uśmiechnęła się ciepło i poklepała ją po ramieniu. To nie siła przebicia, kochanie. Te dzieci zwyczajnie nie szanują zasad. Musisz dać im nauczkę i jestem przekonana, że coś wymyślisz. Zuzia pokiwała głową, choć nie była pewna, czy pani Marta jej nie przecenia. Tego dnia nie zjechała z tyrolki ani razu. Wróciła do domu z poczuciem niesprawiedliwości. Postanowiła jednak, że się nie podda i kolejny dzień będzie wyglądał inaczej. Następnego ranka obudziła się z dziwnym, kręcącym uczuciem w brzuchu. Czuła się tak za każdym razem, gdy była zdenerwowana, na przykład przed ważną klasówką albo przed egzaminem skrzypcowym. Teraz jednak chodziło o tyrolkę. Wiedziała, że czeka ją ciężki dzień pełen wyzwań i nie miała pojęcia, czy im sprosta. Spojrzała przez okno. Słońce znów świeciło jasno na bezchmurnym niebie, a na placu zabaw już pojawiły się pierwsze dzieci. Tyrolka błyszczała w świetle poranka niczym zaproszenie do przygody.
Zuzia wciągnęła bluzę przez głowę, zjadła szybko kanapkę i poprosiła mamę o pozwolenie na wyjście. Ale nie za długo, dobrze? Zawołała mama z kuchni. Jasne, odpowiedziała dziewczynka i wybiegła z domu jak błyskawica. Kiedy dotarła na miejsce, jej serce na moment zabiło szybciej. Tyrolka, tak jak się spodziewała, była już zajęta. Ale tym razem było jeszcze gorzej niż wczoraj. Wymarzona atrakcja stała się miejscem zabaw wyłącznie dla jednej grupy dzieci. Byli to starsi chłopcy i dziewczyny, których Zuzia znała z widzenia. Mieli po kilkanaście lat i chodzili już do liceum. Na pierwszy rzut oka dało się zauważyć, że przejęli tyrolkę na własność. Jeden z chłopaków siedział na barierce, inny kręcił liną, a jeszcze inny wołał: Ej, teraz Kuba zjeżdża, dawaj Kuba, a ty mała odejdź, bo przeszkadzasz. Dziewczynka nazwana Małą była nieco młodsza od Zuzi. Po słowach starszaka cichutko odsunęła się na bok. Zuzia stanęła nieco dalej, obok ścianki wspinaczkowej. Nie była jedyną, która przyglądała się tyrolce z dystansu. Kilkoro dzieci siedziało na piasku albo na huśtawkach. Niektórzy próbowali podejść bliżej, ale szybko rezygnowali. Starsze dzieci bawiły się bardzo głośno. Popychały się, ścigały się z siodełkiem tyrolki i śmiały się do rozpuku. Zuzia zacisnęła pięści. Przypomniała sobie, że ten dzień miał być inny. Obiecała to sobie. Muszę coś powiedzieć. Muszę jakoś zareagować. Mamrotała sama do siebie pod nosem. W końcu wzięła głęboki oddech i zrobiła krok do przodu, ale w tym samym momencie jeden z chłopaków zeskoczył z tyrolki i zawołał. Nikt ma do nas nie podchodzić. Dzisiaj rządzi tu nasza ekipa. Inny chłopak uniósł rękę i pokazał palcem na dzieci z boku. Żadnych maluchów. Maluchy dzisiaj mają zakaz, powiedział. Zuzia poczuła ścisk w żołądku, który wcale nie był spowodowany głodem. Po prostu słowa, które miała już na końcu języka, nagle stały się niemożliwe do wypowiedzenia. Chciała tylko powiedzieć, że też czeka i że to niesprawiedliwe. Ale jej gardło zacisnęło się i odmówiło współpracy. Dziewczynka poczuła ciepło na policzkach. Czy to wstyd? Złość? Rozczarowanie? A może wszystko naraz? Odsunęła się powoli i usiadła na jednej z huśtawek. Bujała się lekko, zerkając na grupę licealistów. Wyglądali na zadowolonych, tak jakby świat należał tylko do nich. A przecież ona też chciała spróbować. Tylko raz. Jeden jedyny zjazd tyrolką. Czy to naprawdę tak wiele?
Zastanawiała się nad tym przez chwilę, a potem wstała i ruszyła w stronę domu. Droga powrotna była cicha. Zuzia nie miała ochoty na rzeczy, które zazwyczaj sprawiały jej radość. Nie podziwiała kwitnących drzew, ani ćwierkających wróbli. Nie podnosiła płaskich kamieni i nie zrywała mleczy. Miała ochotę płakać i krzyczeć z bezsilności. W domu mama spojrzała na nią z lekkim zdziwieniem. Już wróciłaś? Tak, odpowiedziała Zuzia, ściągając bluzę. Coś się stało? Zuzia pokręciła głową. Nie, po prostu znowu nie udało mi się zjechać. Mama nie pytała dalej, ale mocno ją przytuliła. Zuzia poczuła się trochę lepiej, ale to wciąż było za mało. Tego wieczoru przed snem usiadła przy swoim biurku i narysowała siebie zjeżdżającą na tyrolce. Miała rozwiane włosy i uśmiech od ucha do ucha. Potem odłożyła kartkę, wsunęła się pod kołdrę i spojrzała w sufit. Przez okno wpadało blade światło księżyca. Nie poddam się, wyszeptała cicho. Jeszcze tam wrócę. I choć nie była pewna, jak potoczy się sytuacja, to w głębi serca wiedziała jedno. Jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Następnego dnia Zuzia obudziła się wcześniej niż zwykle. Jeszcze zanim mama zdążyła zawołać ją na śniadanie, była już ubrana i gotowa do wyjścia. W kieszeni trzymała karteczkę z rysunkiem tyrolki. Dodała do niego pokrzepiający napis o treści „Dzisiaj albo nigdy”. Stanęła przed lustrem i spojrzała sobie w oczy. Dziś zjadę, choćby nie wiem co. Na placu zabaw było gwarno. Zuzia widziała przez krzaki, że dzieci kręcą się wokół tyrolki. Kiedy weszła przez furtkę, od razu zauważyła, że sytuacja wygląda podobnie jak dzień wcześniej. Tyrolkę znów zajęła grupka starszych dzieci. Tym razem jednak było ich jeszcze więcej. I jak zwykle, żadne młodsze dziecko nie miało prawa się do nich zbliżyć. Ale Zuzia nie zamierzała się wycofać. Przez chwilę stała obok, obserwując zabawę. Ej, teraz ja, bo wcześniej ty dwa razy jechałeś, krzyczał chłopak w granatowej czapce. Wcale nie, to ty zjeżdżałeś dwa razy, ja tylko raz, odparł drugi, rudowłosy. Ja też muszę jeszcze raz, żeby było porówno, wtrącił się trzeci, którego nie było tutaj poprzedniego dnia. I nagle, od słowa do słowa, rozpętała się prawdziwa awantura. Starsze dzieci zaczęły się przekrzykiwać. Każdy twierdził, że to jemu należy się teraz zjazd. Dwaj chłopcy przepychali się na podejście, a dziewczyny przewracały oczami, bo przez te kłótnie teraz nie zjeżdżał nikt. W całym tym zamieszaniu nikt nie zauważył, że tyrolka pozostała bez opieki.
Lina wisiała spokojnie, a siodełko czekało na kolejnego śmiałka. Zuzia poczuła nagły przypływ adrenaliny. Uświadomiła sobie, że to jest jej jedyna szansa. W głowie dźwięczały jej słowa babci. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Dziewczynka uśmiechnęła się lekko samym kącikiem ust i odważnie ruszyła przed siebie. Nikt nie zwracał na nią uwagi. Tymczasem ona ze zwinnością wiewiórki pokonała stopnie podestu i wskoczyła na siodełko. Tyrolka ruszyła w zawrotnym tempie, a Zuzia poczuła euforię. Pęd powietrza muskał jej policzki, wiatr bawił się jej włosami, a szeroki uśmiech sam pojawił się na twarzy. W końcu nadszedł ten moment. Zjechała na tyrolce. W międzyczasie starsze dzieci zorientowały się w sytuacji i pędem ruszyły w stronę odjeżdżającej Zuzi. Ej! Krzyknął chłopak z czapką. Co ty robisz? Ona ukradła nam zjazd, zawołała jedna z dziewczyn. Cała grupka rzuciła się w stronę Zuzi, biegnąc przez piasek i trawę. Ona z kolei dojechała do końca. Sukces dodał jej pewności siebie, dlatego zamiast od razu zeskoczyć z siodełka, uniosła dumnie głowę. Nareszcie zaprowadziłam tu trochę porządku, powiedziała głośno, choć jej głos lekko drżał. Ale my byliśmy tu pierwsi, burknął jeden z chłopaków. To nie jest powód, żeby ignorować inne dzieci. Tyrolka nie jest waszą własnością i nie rozumiem, kto dał wam prawo tak myśleć. Starsze dzieci na chwilę zamilkły. Najwyraźniej nie spodziewały się, że ktoś znajdzie w sobie odwagę, by powiedzieć im prawdę prosto w twarz. Nagle z zasiadki rozległ się głos. Zuzia ma rację. To była pani Marta, która kiwała głową z uznaniem, a potem dodała: Dzieciaki, zabawa jest dla wszystkich, nie tylko dla tych najgłośniejszych. Starsze dzieci zerkały na siebie nerwowo. W końcu jedna z dziewczynek zrobiła krok do przodu. No dobra, może rzeczywiście trochę przesadziliśmy. Nie chcieliśmy nikogo odpychać, ale tak jakoś wyszło, dodał ktoś inny. Zuzia, która wciąż siedziała na gumowym siodełku tyrolki, rzekła: każdy powinien mieć swoją szansę na zabawę. Wystarczy, że ustawimy się jeden za drugim i będziemy przestrzegać kolejności. Nagle odezwał się chłopak z rudymi włosami. To może ustalmy zasady. Każdy zjeżdża raz, a potem biegnie na koniec kolejki. Dobra, i żadnych przepychanek, dodała dziewczynka w zielonej bluzie. I nie krzyczymy na młodszych, dorzucił ktoś z tyłu. Zuzia zeskoczyła z tyrolki, a wtedy jedna z dziewczyn podeszła do niej i podała jej rękę. Dobrze im powiedziałaś. Serio, to było odważne. Zuzia podziękowała i zarumieniła się. Ale to niemiłe słowa były dla niej największą nagrodą. Najważniejsze było dla niej to, że na placu zabaw znów było miejsce dla każdego.
Tego dnia kolejka do tyrolki była długa, ale uporządkowana. Każdy czekał na swoją kolej, nawet ci najstarsi. Dzieci rozmawiały, śmiały się i nikt się nie kłócił. Kiedy przyszedł czas na Zuzię, zjechała po raz drugi. Tym razem już bez drżenia serca, za to z jeszcze większym uśmiechem. Potem usiadła na ławeczce obok pani Marty, która była obserwatorem wydarzeń. Odważna jesteś, wiesz? Zuzia spojrzała na nią z lekkim zaskoczeniem. Naprawdę tak pani myśli? Naprawdę, przytaknęła sąsiadka z uśmiechem. Nie każdy potrafi tak po prostu zrobić to, co słuszne. Zuzia była szczęśliwa, a w głowie miała tylko jedną cudowną myśl, że zrobiła coś ważnego. Po prostu.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.